Elo, siemandero, witam was wszystkich bardzo serdecznie na codziennym sklepie z Fortnite'a. Przypominam tylko, że są dwa giveawaye, linki macie w opisie. No i sprawdźmy, co mamy w sklepie. Jeszcze szybkie przypomnienie, pamiętajcie, że wszelkie zakupy zawsze z kodem SMARTY. Dobra, zalogujmy się do sklepu, zobaczmy, co tam jest. Uwaga, uwaga. Uuu! Mamy nowego skina. Mamy nowego kozackiego skina, słuchajcie, Archanioł. No wygląda przepięknie. Wygląda naprawdę przepięknie. Przekozacko jak dla mnie. Naprawdę skin dziewięć na dziesięć. Trudno będzie to przebić. Na pewno aureolka, którą posiada e, nasz Archanioł, będzie nieco zdradzać naszą pozycję przy e, zabudowaniu się, ale głowa jest na tyle mała, że na pewno nie będzie to bardzo uciążliwe. Słuchajcie, plecak, czyli skrzydła, cudowne skrzydła będą pasowały do wielu zestawów, słuchajcie, które sami sobie będziemy chcieli kombinować e, i tworzyć. Dobrze, przejdźmy, sprawdźmy, co to za kilof. Cnota, też wspaniały kilof, naprawdę wygląda bardzo dobrze. Okej, dźwięk jest nieco głośny, faktycznie jest nieco głośny, ale yy, wygląd, czy to jak wygląda ten kilof, będzie ten dźwięk yy, wynagradzać, naprawdę. No, zestaw jest imponujący, jeżeli ktoś chce sobie kupić, to naprawdę polecam. Oczywiście z kodem SMARTY, jak najbardziej. Pamiętajcie, D I K plus dwadzieścia zawsze z kodem SMARTY. Treningowa terrorystka, dobry skin, bardzo fajny, różowy, kolorowy, rzadko spotykany w grze, ale wiem, że jest posiadany przez kilka, kilka osób. Bardzo fajny skin, też dość rzadki, tak mi się wydaje, on go dawno nie było przynajmniej. Yy, promienny napastnik, dobrze przeczytałem? Chyba tak. Promienny napastnik. Tego skina kompletnie nie znam, tego skina kompletnie nie widuję. Fajna jest ta poświata, która się na nim odbija. Lotnia osa. Bardzo prosty styl, jeżeli komuś te skiny proste odpowiadają, to będzie dla niego idealna. Dzwonek lamy. Coś, co znamy. Nie czuję, że rymuje. Oczywiście, że tak. Fajny dzwonek, elegancka cieszynka. Kilof zjawa. Też bardzo fajny kilof. Wygląda tak dość futurystycznie. I tablica z wynikiem, czyli losowy numerek nam się tutaj pokazuje. Bardzo fajna też cieszynka, no ale słuchajcie, top of the top, naprawdę, Archanioł, ten skin, nie wiem jak wam, dajcie znać w komentarzach, ale naprawdę jest dla mnie przekozacki. Naprawdę super sprawa, super robota Epic Games. No i co, na dzisiaj to już wszystko, przypominam, zakupy wszelkie z kodem SMARTY, słuchajcie, im więcej nas będzie, tym więcej giveaway na kanale. Na dzisiaj to już wszystko, życzę wam miłego piątku, widzimy się na live, na razie, cześć!